W dzisiejszym odcinku pięciu minecraftowych youtuberów zbuduje wielkie miasto bez komunikowania się. Każdy z pięciu twórców będzie miał zaledwie godzinę na zbudowanie swojej części, a żeby miało to ręce i nogi, budowę zacznę ja. A na koniec wszyscy ocenimy, co nam wyszło. Zanim zaczniemy, chciałbym powiedzieć, że jest to pomysł ukradnięty od poskładanego, więc sorry czy coś. Zacząłem moje budowanie od zrobienia obrysu miejsca, w którym wszyscy będziemy budować. On się jeszcze parę razy zmieni podczas tej godziny, więc nie jest to efekt finalny.
To jest coś, czemu mógłbym oddać całe życie i mógłbym naprawdę to wielbię.
Następnie pojawiła się droga przez sam środek oraz chodnik wokół niej. Pojawiło się również przejście dla pieszych.
Pan policjant porządku pilnuje, przechodniów na pasach kontroluje.
Później zabrałem się za budowę białego budynku, który na początku miał być blokiem mieszkalnym, a finalnie stał się szkołą podstawową. Tak wiem, szkoły wyglądają inaczej, ale kończył się czas. Później dodałem jeszcze płot oddzielający szkołę, jeziorko i drzewko oraz tajemniczy portal. I wtedy skończyła się moja godzina i wysłałem świat do Meki.
Okej, także jestem na świecie. Nie wiem, wydaje mi się, że to miało być jakieś miasto. Dobra, szybko ustawię sobie stoper na godzinę na telefonie i zacznę <laughs> budować. To jest tabliczka. Szkoła podstawowa w Łęcznie? Miało być chyba w Łęcznej. Dobra, okej, to potem ogarniemy. No to co? Timer na godzinę i pierwsza rzecz, którą muszę zrobić, to zmienić to w Łęcznej. Łęczna super. Dobra, to tak, szybko. Skoro jest szkoła w Łęcznej, to nie wiem, czy wiecie, ale mój tata jest trenerem w Łęcznej. Więc musimy zrobić boisko. Jeszcze jeden więcej. Teraz tutaj ma być 20, tak?
Ahora la parte española.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. O. Liczyłam po hiszpańsku, bo się muszę uczyć hiszpańskiego. Dobra.
Równo, co zrobiłam? Równo. Okej. Teraz tak, tak. Nie wygląda jak kółko, to wygląda jak jakiś walony pokeball. Ej, no dosłownie to wygląda jak jakiś pokeball. No. Dobra. I tutaj będzie bramka. Budowanie to nie są moje skillsy, okej? Ale mogło być gorzej. Chyba każdy widzi, że to jest bramka, prawda? A jak nie, to ten ktoś jest ślepy. Okej, dziękuję. Mam jeszcze 46 minut. Okej, czyli to zajęło? <laughs> Zajęło 5 minut. Okej, dobra, ej, to luźno. To spoko. Dobra, trybuny będą zwykłe, no i zwyklejsze, takie jak u mnie. Nie, dobra, u mnie w szkole są gorsze, okej. U mnie w szkole są jakieś randomowe cobblestone'owe stoliki. Okej. Nie no, spoko, to nie wygląda jakoś bardzo tragicznie. Dobra, to teraz zrobimy żabkę. Tutaj będzie, obok boiska. Bo czemu nie? Cyk, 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 cyk. I to jeszcze dwa wyżej. Jesteśmy w Polsce, tak? Trzeba coś polskiego zrobić. No dobra. Jest git. Podłogę zrobimy też z takiej terakoty. No dobra, czy to wygląda jak żabka? Nie, ale okej. Doors. Co? Aha, Boże, ja <laughs> jestem jakaś... Cyk, cyk i lever, tak? Lever, okej. A jak zrobić, żeby się oba otwierały? I będzie tak fancy, że patrzcie. A mogę to tutaj postawić? Nie mogę. No. No, jest git. Jak to było w Minecrafcie. Ż, A, B, K, żabka. Pa, jak fancy, nie? Zaraz green to i glow to. Postawimy ciasto. O, można to postawić, bo czemu nie? Ender Dragon Egg. No i pięknie, no i jest żabka. I dobra, mam super pomysł. Wybuduję po prostu tutaj jednego Among Usa, nie? <laughs> To jest głupie, ale wybuduję Among Usa i w środku będzie mój dom. To teraz trzeba jeszcze trochę wyżej. Okej.
Jeszcze ten plecaczek. No. Powiedzmy. Tu zrobimy wejście. Będzie takie wejście. Mhm. No i teraz swipe. Nie ten 2115. Okej. Tutaj będzie easter egg. <laughs> To będzie śmieszne, jak ktoś to wysadzi, nie? Nie wiem, może będzie jakiś śmieszek, który to będzie chciał wysadzić. Cyk.
Women.
Co tu jeszcze mogę dać? Painting. Nie wiem, wezmę to. O kurde, ale fajny, ty. Możemy rozbudować tutaj, to co tutaj jest. No i z tego murku będzie lecieć woda. Cyk. No i se płynie. Kamień imienia świętego Pawliksa.
Jest naturalnie piękna i niepotrzebny make-up. Najpierw mnie nakręca, potem problemy odkręca. Jest ciągle uśmiechnięta.
Albo może wybudujemy przystanek autobusowy na przykład. Dobra, zrobimy dalej, bo tutaj będzie ciężko. Nie wiem, może być tutaj, o. Okej. Ja wiem, że to wygląda źle, ale no... Sorry. Barteku nie mówił, że mam umieć budować. Przystanek. Przystanek autobusowy. No i git. Okej, ile jeszcze mamy? 8 minut. No to spróbuję właśnie zrobić... Cyk, cyk, cyk. Cyk. Nie wiem, czemu to jest lawa, ale spoko. Tutaj też ogarniemy teren, żeby było ładnie. O Jezu, tu jest boisko. Nie, czekaj. Co ja tu zrobiłam? Jezu, ja to naprawić muszę.
Właśnie jak to robiłaś, to ja też się zastanawiałem, dlaczego tak jest, ale myślałem, że tak po prostu na całej trawie chcę zrobić.
No pięknie, co ja tu zrobiłam?
Okej, chyba się wyrobiłam. Mam jeszcze 2 minuty. Co jeszcze mogę zrobić? Nie mam pojęcia. Dobra, samochód wybuduję. Yellow. No nie umiem pisać. O, światła. Dobra, to zrobimy tutaj sygnalizację świetlną. Iron bars. Okej. Damy, nie wiem. Lime. Yellow mam. Red. O, okej. Nie, cyk. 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 Okej, dobra, jest git. Dobra, tu jeszcze trochę poprawię. Jezu! Dobra, przestraszyło mnie to. Okej. W każdym razie jednak nie poprawię. Jest koniec czasu. No i co? Ja mam nadzieję, że następna osoba coś doda ciekawego.
Ale zanim kolejna osoba, chciałbym was zaprosić na Discorda sponsora dzisiejszego odcinka. Jest to HighCode.net. Nie próbujcie wpisać w Google, bo nie ma strony. A co oferuje HighCode? Znajdziecie tam usługi kodowania, tworzenie grafik czy boty Discord. Link macie w opisie.
Więc ja postanowiłem, że wybuduję takie resocjalizujące miejsce dla osadników. Więc na początku wybudowałem takiego wielkiego drewnianego klocka, w którym wybudowałem cele z żelaznych bloków oraz na drugim końcu komorę gazową z andezytu. Później postanowiłem, że wybuduję górne piętro, gdzie będzie fabryka dla tych dzieci, gdzie będą oni mogli pracować po prostu.
Czepiam się szczegółów.
Postawiłem tam jakieś kowadła i różnorakie inne stoły, które w normalnej grze służą dla robót dla pracowników, no w sensie pracy dla osadników. Również postanowiłem, że zrobię na samym środku, tam pomiędzy komorą a celami, farmę, gdzie te dzieci też będą mogły pracować.
Czepiam się szczegółów.
I tam na samym środku płynie woda, więc postanowiłem, że zrobię most, który będzie łączył obydwie części, ale później tak tam zrobiłem po prostu taką kładkę, można by rzec, ponieważ tam, gdzie jest też ta woda, zrobiłem też wejście do tego całego ośrodka. Również z tego mostu zrobiłem schody do góry, jest drugie piętro, gdzie jest owa fabryka. Również postanowiłem, że zrobię na dole, już pod tą bazą, magazyn oraz pokój resocjalizujący oraz izolatkę.
Tylko SSS, wieś, mała, ja tylko będę chcę.
Na początku, jak wszedłem na serwer, zobaczyłem boisko, więc skoro jest boisko, to uznałem, że zbuduję sędziego, więc zacząłem budować nogi. Miałem w głowie jakiś taki, jakikolwiek zamysł na to, ale <laughs> nie za bardzo mi to wyszło. Później zacząłem budować tę koszulkę. Bardzo długo myślałem, jak zbudować te ręce, czy na 4 kratki, czy na 3, ale końcowo zostawiłem na 3. I największy problem miałem z głową, chyba zajęło mi to z 5 minut nad myśleniem, jak może głowa wyglądać. Później postanowiłem, jako już jestem Adamisiu, to zbuduję jakby taką główkę misia, ale widać, że nie jestem najlepszy w budowaniu. Później wróciłem z powrotem na boisko, jak zobaczyłem, że jest boisko, jest sędzia, to po chwili ogarnąłem, że nie ma tam żadnych zawodników. Więc zbudowałem jakby takich z trzech klocków różnych kolorów zawodników. W sumie uważam, że całkiem dobrze mi to wyszło, ale możecie ocenić w komentarzach. Później już jakoś jestem z Skibidi, oczywiście Barteku też jest Skibidi, więc możecie mu zostawić suba. To zbudowałem armię Skibidi Toiletów, tak. Ogólnie to tak myślałem chwilę, jak to zbudować, ale postanowiłem, że chyba najlepiej to wyjdzie z takich trzech klocków i główki Steve'a. Jak zobaczyłem tą armię Skibidi Toiletów, tak w sumie pomyślałem, że nie mają żadnego jakby władcy, więc jak zobaczyłem ten biały budynek, to postanowiłem, że tam zbuduję takiego wielkiego Skibidi Toileta.
Teraz przyszedł czas na gwiazdę światowego formatu, idola wielu, najlepszego budowniczego, jakiego znam, filantropa, wolontariusza.
Kuracjusza z Sanatorium Miłości.
Ale można go opisać jednym krótkim słowem. Pawliks.
Okej, no więc co my tu mamy? Tu jest jakieś boisko, oczywiście piłkarzyki. To jest Pawliks, nie wiem, co powiedzieć. To jest prawdopodobnie żabka, nie mam pewności, możliwe, że to jest 7-Eleven. Jak widać, tu przechodzi Dexy.
This is not okay. This needs to stop now.
Mamy portal do filmu o Minecrafcie, więc on powinien być niebieski. Albo już AED zrobić jak coś. To jest prawdopodobnie Adamit
Muchas gracias, afición. Este es para vosotros.
Siu. Adam Siu. Mówią na niego Adam, bo psychiatryk dla Skibidi toileciarzy zakładał.
Gigantyczne głowy jeżdżące na kiblach świecą laserami, bo chcą wojny z nami.
Co tu robi Among Us? Co jest? Nowy obraz. Tu trzeba zrobić flagę Ameryki. Tu jest jakiś miś, tu jest drzewo, więc oczywiście daje nam to łatwe połączenie, czyli gumisie.
I co z nimi? Nie wiem, wykombinujcie coś. Przypomina mi tą jakąś lokację. Tak, dokładnie, dokładnie. Moim zdaniem jest to jakiś psychiatryk albo szkoła. Co to jest? Naprawdę. A Sewek, i ty masz czelność prowadzić kanał z grami geopolitycznymi. Fabryka chińskich dzieci. Fabryka chińskich dzieci. Nie wiem, co autor miał na myśli. No nie wiem, chciałbym wiedzieć. Okej, a więc teraz w pełni z własnej woli będę musiał coś zbudować. A co to będzie? Okej, a więc zastanówmy się, od czego by tu zacząć. Spróbujmy usunąć to. Dlaczego ja tu ręcznie buduję? Co ja robię? Co ja robię ze swoim życiem? Ostrożnie zostawimy budowlę pod spodem, to będzie bat jaskinia. Jestem Batman. Tutaj będzie bat jaskinia i w tej bat jaskini pasowałoby coś zbudować. Czy będzie Batmobile, Batwing, no bat coś, to nie pamiętam. Okej, zastanawiam się, czy w tym miejscu powinno być wejście jakieś, czy... Okej, tak zróbmy. A Sławek pewnie płacze oglądając, tak. No na pewno. Wierzę w to. Okej, chyba coś zniszczyłem właśnie. Ups. Ups, ups, nie, okej. Czy ta góra będzie wyglądała w miarę naturalnie? Załóżmy, że tak. Okej, ewidentnie coś popsułem na pewno. Nie bawiłem się terraforming od czasu budowy Bagna Shreka w Minecrafcie, więc myślę, że nie wyszło jakoś tragicznie. Okej, to wygląda bardzo źle. Wygląda bardzo słabo, wiem o tym. Chyba minęło 6 minut. Coś takiego. Nie wiem, czy coś zostało po tym budynku w środku. Okej, czy ta góra wygląda naturalnie? Oczywiście, że nie. Czy można było zrobić to lepiej? Czy mi by się chciało? Okej, minęło 15 minut, więc to jest 1/4 już czasu. I teraz się zastanawiam, po co ja budowałem tą górę? Na co mi to było w sumie? No, to tu będzie bat jaskinia, jest Batman, czy Bat, nie to patrz. No tak. No. Niech tu będzie wodospad, bo czemu by nie? Okej, coś mnie poniosło z tą rzeką. Skąd będzie ta woda wypływać? No. Ciekawe, co Barteku by mi zrobił, jakbym tak sfejkował tą godzinę i nie wiem, zbudował tu jakieś wielkie Minecraft miasto.
Mam twój adres,
Pod content. Myślę, że w sumie nic. A czy mi się chce? Obecnie nie. Nie za bardzo. Okej, zbudujmy wodę w jakiś sposób. Czy to wygląda dobrze? Oczywiście, że tak. Zostawimy tak. Powiedzmy, że może być. Jakkolwiek to wygląda. Na pewno Adamiciu, Meki i Asewek zbudowaliby coś lepszego. Gdyby mieli tyle czasu, ile ja, bo oczywiście wszystko tu fejkuję. Teraz sobie zdałem sprawę, że coś tutaj budował Barteku jeszcze. Obstawiam, że zbudował tą drogę. Obstawiam, że zbudował tą drogę. Ale to nagranie jest długie, powinienem sobie zastopować może, bo tak pewnie będzie replay jakiś. Dlaczego ja gadam do siebie?
Okej, według moich obliczeń zostało mi jeszcze 23 minuty, coś takiego. W sumie nic nie zbudowałem. Zachciało mi się coś budować. Znowu wrócić do Minecraft miasta. Mógłbym sobie pożyczyć ten świat i zbudować coś na swój kanał. Czemu by nie? Dlaczego ja buduję ręcznie? Po co mi to było?
W tym momencie mieliśmy wszyscy reagować na tą budowlę, ale stwierdziłem, że będzie to za trudne logistycznie, aby to wszystko ogarnąć. I sam też nie będę na to reagował, bo ja już widziałem tą budowlę podczas montowania filmu. Jeśli oglądacie to 17 października, to możecie w sekcji komentarzy napisać mi wszystkiego najlepszego, bo dzisiaj są moje urodziny.